Witam serdecznie, Ogród Marzeń. Po porządkach skosiliśmy trawnik. Prawda jest taka, że skoszony trawnik ładnie wygląda w ogrodzie, ponieważ nadaje mu takiej większej przestrzeni. Wszystko wtedy jest tak ładnie wyeksponowane, ale my kosimy raz na 3 tygodnie, czasem raz w miesiącu, po to, żeby jednak tutaj troszeczkę pomóc, ponieważ gdy świeci słońce, u nas ten teren bardzo szybko się wysusza, jeszcze wieje wiatr, więc chcemy, żeby zatrzymać tę wodę, dlatego rzadziej kosimy, a i przy okazji chcemy też, aby tutaj wszelkie owady, ptaki, różne gady, które korzystają z dobrodziejstwa naszego ogrodu, żeby mogły się pożywić, schronić. I teraz właśnie jesteśmy już po koszeniu. Szykujemy różne porządki, ponieważ przed zamknięciem ogrodu chcielibyśmy, żeby tutaj wszystko było później, gdy ogród będzie już otwarty, przygotowany. Pracujemy pełną parą. Wycinamy jaśmin, bo ja trochę go zaniedbałam i wilki mocno wystrzeliły do góry i mąż mi tutaj pomaga wyrównać górę jaśminu.
Zrobiliśmy w ogrodzie już porządek. Ogród prezentuje się całkiem ładnie. A ja się pożegnam i do zobaczenia wkrótce.